dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start sto, za szczytem dziesięć, pięć minus lewy przyciąć, dalej sto dwadzieścia, po sto dwadzieścia tul pięć lewy zostań, do nie ciąć pięć minus prawy, wyjście prostuj szczytem, siedemdziesiąt, pięć lewy, dalej sto, nie ciąć cztery plus lewy chudo, dalej sześćdziesiąt, cztery plus prawy nie ciąć, wypuść, czterdzieści, przyciąć pięć prawy, do pięć lewy zostań, do później cztery plus prawy tul, pięćdziesiąt, trzy plus lewy przyciąć, wyjście, wy-, wypuść, prostuj trzysta do szczytu, przed białą tablicę z drogi na szczycie dwa lewy, max lewy, trzydzieści, z drogi ciąć cztery minus lewy, prostuj sto, pięć minus lewy przyciąć, może woda, trzydzieści, od szczytu pięć minus prawy tylko tul, przechodzi sześć lewy prawy tul, schamuj sześć prawy tul, do długi pięć minus lewy otwiera, wyjście szczytem lewą przytul, przechodzi pięć prawy śmiało, pięćdziesiąt, od szczytu prostuj pięć lewy prawy, trzydzieści, schamuj pięć prawy, trzydzieści, od szczytu pięć minus lewy odciąża, sto, za szczytem pięć prawy, do pięć lewy, do pięć prawy tul, czterdzieści, szczyt lewą mocno schamuj, dwadzieścia, od szczytu cztery plus prawy odciąża, przyciąć, siedemdziesiąt, ciąć pięć prawy, prostuj pięćdziesiąt, z hamowaniem pięć minus prawy, lewy przyciąć i przy drzewie cztery plus prawy tylko tul, czterdzieści, z hamowaniem pięć minus lewy, dziesięć, cztery prawy dłuższy, zacisk do trzy tul, przechodzi trzy plus lewy ciąć, sześćdziesiąt, za dom cztery plus lewy ciąć, trzydzieści, przyciąć cztery plus prawy, przechodzi pięć minus lewy przyciąć, do później cztery prawy podwójny, czterdzieści, dłuższy trzy lewy niesie, prostuj siedemdziesiąt, opór dwa minus prawy woda, max lewy, przechodzi pięć prawy, przechodzi nie ciąć pięć minus lewy, do sześć prawy, do pięć plus lewy tul, do nie ciąć pięć minus prawy chudo, przechodzi sześć lewy przyciąć, dwadzieścia, nie ciąć pięć minus prawy, wyjście szczytem odciąża, osiemdziesiąt, przez szczyt pięć plus prawy, pięćdziesiąt, pięć minus lewy, trzydzieści schamuj, trzy minus lewy, nie ciąć chudo, przechodzi cztery plus prawy, otwiera, do później cztery minus prawy, do później cztery minus prawy, nie ciąć chudo, przechodzi cztery lewy, nie ciąć, dłuższy, otwiera, prostuj sto pięćdziesiąt do szczytu, od szczytu sześć prawy, mocno schamuj, do cztery prawy nie ciąć, przechodzi pięć lewy prawy nie ciąć i od szczytu później cztery minus lewy nie ciąć, odciąża, Przez siodło pięć minus prawy nie ciąć. Do pięć, do pięć lewy nie bój.
Kurwa.
czterdzieści szczyt śmiało, drugi szczyt śmiało, drugiego pięćdziesiąt, wygrodzenie z drogi dwa prawy, do zero lewy. Nie przejmujemy się. Do trzy plus prawy nie ciąć. czterdzieści szczyt i od szczytu pięć plus prawy długi, przyciąć wyjście, przechodzi sześć lewy prawy wyjście szczytem wzdłuż i wzdłuż pięć minus lewy przyciąć, czterdzieści, pięć minus prawy przyciąć, do sześć lewy wyjście szczytem śmiało lewą, sześćdziesiąt, pięć minus prawy zacisk tylko tul, przechodzi szczytem cztery plus lewy, może śmielej, osiemdziesiąt prostuj, przed dom cztery plus prawy ciąć, sześćdziesiąt, sześć lewy przyciąć, pięćdziesiąt, pięć minus prawy tylko tul, sześćdziesiąt, po sześćdziesięciu pięć lewy długi przez dwa szczyty przyciąć, przechodzi sześć prawy zacisk do pięć, wyjście hamowanie i wygrodzenie od prawej. Wyjście prawą, siedemdziesiąt prostój do szczytu i od szczytu sześć lewy prawy, przechodzi pięć plus lewy, czterdzieści, pięć minus lewy śmiało, siedemdziesiąt, szczyt śmiało lewą, czterdzieści, za opony z drogi dwa prawy, może wypuść, osiemdziesiąt, sześć lewy, trzydzieści, cztery lewy schamuj, do zero prawy lewy, wyjście ciasno wypuść,
A kurwa.
jedź, jedź, przez szczyt sto prostój i przez szczyt pięć minus lewy tul, wyjście szczytem, sto dwadzieścia, sześć prawy śmiało przez lotną, dalej dwieście prostój. Ok, szybciej było.